No to jeszcze raz witam, dzień dobry. Wczoraj pojechaliśmy do szpitala na wyznaczoną godzinę. E, wyciągnięta karta do kontroli, dlatego też się nie nagrywałam wczoraj, bo nie było naprawdę kiedy. Okazało się, jak wyciągnęliśmy o ósmej rano kartę, że nie ma dzisiaj lekarza. Sobie pomyślałam, o cholera. A za chwilę miła pani mówi, że w wolnej chwili lekarz zejdzie z oddziału i będzie przyjmował. Na poczekalni dziki tłum, naprawdę dziki tłum. Wszyscy ci ludzie przecież są chorzy. Wszyscy ci ludzie przyjechali do kontroli lub na jakąś konsultację. Popatrzyłam na ten tłum ludzi i tak myślałam, ja pierniczę, to po prostu jest niemożliwe, to jest cały dzień. Tutaj robota czeka. Szybko na YouTubie obejrzałam, jak wyjmuje się szwy i sobie pomyślałam, kurde, nabędę nową umiejętność. A nie jest to takie skomplikowane, ale wiecie, no jednak, bo człowiek, no bo bałam się jakichś komplikacji w drodze powrotnej, zrezygnowaliśmy z tej wizyty w drodze powrotnej. Wstąpiliśmy do zaprzyjaźnionej przychodni, gdzie zawsze zostaje udzielona perfekcyjna, e, najlepsza na świecie opieka. Szew wyjęty, jeszcze nas zaszczepi-, zaszczepiono na przeciwgrypie. Wszystko się da, naprawdę wszystko się da, tylko musi chcieć ta druga strona, bo po prostu, no, jak piszecie mi o swoich perypetiach w szpitalach, to włos się na głowie jeży. Naprawdę to jest niesamowite, jaka tam jest psychologia. No nic, wygadałam się, to mi troszkę lepiej. Cudnego dnia i pysznej, uśmiechniętej kawki. A kurczę, nie wyglądam najlepiej, ale to naprawdę nie są moje dobre dni, więc wybaczcie mi, że taka jestem trochę negatywna, mało, mało y, uśmiechnięta, ale wierzę, że jeszcze trochę i to wszystko już pójdzie w cholerę jasną. Pysznej, uśmiechniętej kawki. Mamy, my dzisiaj będziemy robić takie fajne mm, korony, tak w skrócie, a później pokażę, jak to się robi.